Cześć, witajcie. Dzisiaj mam tutaj taką perełkę, można powiedzieć taki rodzynek, e, jedyny w swoim rodzaju. Husqvarna model pięćdziesiąt jeden, wiekowa pilarka po, tak powiem, pełnej odbudowie, kompletnym odrestaurowaniu. E, została do mnie dostarczona w celu przeglądu, weryfikacji tego, co zostało zrobione, jak zostało zrobione i regulacji gaźnika. E, o to prosił klient. Na pierwszy rzut oka, sami popatrzcie, jak to wygląda. Mnóstwo nowych części, wszystko wyczyszczone, czyściutkie, kompletne, dopieszczone, że tak powiem, do najmniejszego szczegółu. No, takie pilareczki naprawdę bardzo miło jest wziąć w rękę, pooglądać czyjąś pracę, jak to zostało wykonane. Nie po to, żeby tutaj w jakiś sposób komentować, negować, że dlaczego tak, a można było inaczej, a można było lepiej, a można było, nie wiem, gorzej. <clears throat> Jest tu włożone kupę pracy. Cieszy mnie to bardzo, że są osoby, które samodzielnie próbują pilarki ratować, naprawiać, próbować naprawiać. Nie zawsze to musi wyjść wprawdzie i to też jest element e, tego naprawiania, że nie zawsze to idzie tak, jakbyśmy chcieli. Natomiast efekt y, takiej samodzielnej naprawy y, na pewno cieszy. Na pewno y, daje dużo radości, no i satysfakcji z tego, że zrobiło się to samemu. Tutaj, no jeszcze raz pokażę dookoła, poobracam tą pilarką. Popatrzcie, jak to wszystko wygląda. No pilarka, że tak powiem, wygląda, jakby była nowa, wyciągnięta z opakowania, z pudełka. Zadbano tu o każdy szczegół naklejek, opisów, yy, chociażby tutaj na, yy, na osłonie. Bardzo ładna pilarka, tak jak powiedziałem. No i zanim przejdę do odpalenia, bo z tego co w opisie naprawy, z informacji, których otrzymałem, to pilarka nie była po remoncie odpalana, została złożona i przesłana do mnie. Większość rzeczy jest oryginalna, nieoryginalny jest cylinder i tłok, jest on firmy Meteor. Powinno to wszystko chodzić elegancko, jeśli jest złożone zgodnie ze sztuką, to problemu nie powinno być. Natomiast, żeby już nie gadać o takich sprawach teoretycznych, przejdę do przeglądu. Zacznę sobie od sprawdzenia kompresji, szczelności całej pilarki, bo to są najważniejsze, najbardziej istotne parametry.
Przygotuję sobie mieszankę jeden do trzydziestu pięciu. Ze względu na to, że pilarka na nowym cylindrze i tłoku jest na dotarciu i o tym trzeba pamiętać. Także lecimy. Zapraszam do subskrypcji kanału, do wciśnięcia dzwoneczka, abyście byli na bieżąco w treściach, które publikuję na moim kanale. I już zabieram się za przegląd tej, że tak powiem, wyjątkowej pilarki. Chciałbym zwrócić uwagę jeszcze na wnętrze ym, tego cylindra, yy, bo jak ciągnę za sznurek, jeszcze nie sprawdzałem kompresji, ale na razie chciałem tak na luźno przeciągnąć yy, ten tłok w tym cylindrze. Jest jakiś lekki opór, on nie chodzi płynnie. Oczywiście wiadomo, silnik, cylinder nowy, tłoczek nowy, pierścienie nowe, to wszystko na pewno będzie stawiało większy em, opór. Natomiast popatrzcie, co jest w środku. Mamy tutaj jakieś ciała obce, jakieś takie... Trudno powiedzieć, co tutaj jest. Jest tu olej, ale jest to takie poskładane wszystko, no... Trochę tu jest brudno w tym cylindrze. Popatrzcie na rysy nad kanałem płuczącym. Ten cylinder ponoć jest nowy. Już nosi ślady przerysowań. Liczne jakieś drobinki są na cylindrze, znaczy na tłoku, popatrzcie. No nie wyostrzę tego bardziej, ale to są ciała obce. No i popatrzcie na no te rysy jednak. Są tu jakieś ryski. Coś już rysuje ten cylinder. No i teraz co z tym zrobić? Yy, jak to, że tak powiem, ratować? Ogólnie tak jak tu widzimy, wszystko jest czyściutkie, ładne. Nie wiem, czy to nie było malowane. Yy, szukam takich zacieków, że tak powiem. Takiej yy, charakterystycznej tej takiej skórki pomarańczy, co to nieraz po malowaniu występuje. Mam wrażenie, że było to malowane, obie połówki. Złożone na uszczelkach, elegancko. Zaraz sprawdzimy sobie dociągnięcie jeszcze tutaj yy, cylindra. Okej. Okej. No, dociągnięte jest. A! Jednak jeszcze jedna śrubka została niedociągnięta. Odpowiednio. Oczywiście można by w ten sposób przyciągnąć całą pilarkę. O, ta też jeszcze poszła z jedną czwartą obrotu. No dobrze, uznajmy, że jest to dociągnięte. Eee, no to co? Sprawdzimy sobie tą kompresję.
Z ciekawości, tutaj oczywiście ta kompresja na pewno będzie w porządku. Dobrze, odprężnik jest wyciągnięty. Zegar wyzerowany. No, tak pompuję i pompuję. Zwróćcie uwagę, jedenaście bar. Nie będę robił kolejnej próby. Bardzo ciężko, bardzo ciężko się obraca tutaj ten wał w tej skrzyni korbowej. Mam wrażenie, że po skręceniu tych dwóch połówek łożyska nie zostały odprężone. Tak jak to wspominałem przy montażu innych pilarek, innych silników, gdzie no, należy coś takiego wykonać z tego względu, że opór, który będzie generowały te dwie połówki na łożyska, z racji tego, że łożysko będzie po prostu na tym wale siedzieć sztywno, dociskamy połówkę, w którą ma wejść to łożysko i na śruty, czy te kulki w łożysku będzie działała siła, która będzie je naciskała z dwóch stron w ten sposób. I kulki łożyska będą w tych bieżniach bardziej pracowały ścianką łożyska niż dnem jakby tego, tej bieżni. Wtedy, wtedy generowane są większe siły, większe opory. I mam wrażenie, że mamy tutaj z tym, że mamy z tym do czynienia, bo tutaj popychając palcem nawet za koło magnesowe, ten wał obraca się dość ciężko. W takim przypadku naturalne będzie to, że obrócenie tego wału będzie stanowiło duży problem, a tym samym będzie problem z uruchomieniem tej pilarki, bo będzie nam się wydawało, że pilarka ma niewiarygodną kompresję i nie idzie obrócić wałem. Teraz sprawdzę sobie szczelność tego silnika. Pilarka zaadaptowana do badania szczelności. No i teraz tak, pompowane mam około cztery zero cztery bara. Próbujemy pompować więcej. No mamy jakieś prawie siedem, zero siedem bara i wskazówka spada. No więc mamy podejrzenie nieszczelności. Teraz trzeba przeanalizować, gdzie ta nieszczelność może występować. Czy jest ona poważna, czy też Nie bardzo, to znaczy poważna w sensie demontażu pilarki, bo gdyby to były uszczelniacze, no to wiąże się to z większą robotą. Natomiast tak, pierwsze co, no to bierzemy pod uwagę takie miejsca jak świeca zapłonowa, czy też zawór dekompresyjny, czyli nasz odprężnik, który znajduje się w tym miejscu. Te odprężniki, te zawory dość często się szczelnie nie domykają, przez co tędy ucieka nam powietrze i przy próbie szczelności, przy próbie wpompowania powietrza do e, silnika, to powietrze będzie uciekać. Oczywiście nasze zaślepienie e, okna wydechowego, czy też podpięcie, przykręcenie, uszczelnienie tego adaptera między podstawą gaźnika a tym adapterkiem też może zawieść i to powietrze może nam uciekać, może nam uciekać na przewodzie, którym to powietrze jest doprowadzane. Ale jeśli tu mamy wszystko pewne, no to szukamy dalej. W tym celu ja um, używam um, środka myjącego, który się dość dobrze pieni e, i e, pryskam sobie te takie e, miejsca, które najbardziej są podatne na nieszczelności, czyli okolice połączenia cylindra ze skrzynią korbową, łącznik, uszczelniacze, czy też połączenie właśnie tłumika. Tu jest guma, tak jak wspominałem, zaślepione okno wydechowe. No ale mówię, w tym momencie ja już sobie troszeczkę popryskałem i znalazłem, namierzyłem tą nieszczelność. Ona się nam dość szybko pokaże, tylko zaraz, żeby to było dobrze widzieć, widzieć. No i chyba to troszeczkę tak przybliżyć, to będzie ciężki dostęp do tego. No ale już jak widzicie, w którym miejscu pianę podaję, to nie wiem, czy to widzieliście. Ten moment, w którym w tym miejscu tutaj pojawiła się bańka powietrza i jest to ten gumowy łącznik pomiędzy cylindrem a tą podstawą. Prawdopodobnie przy montażu nie został on dosunięty lub przy, przy montażu tej podstawy nie został on nasunięty odpowiednio, co powoduje nieszczelność. No i teraz właśnie wracając do tematu regulacji gaźnika. Jeśli będziemy mieć taką nieszczelność, to na pewno nie wyregulujemy gaźnik, gaźnika i nie, nawet jeśli pilarka nam odpali, to praca tego urządzenia będzie bardzo kapryśna. Te y, obroty będą nam szaleć, będą y, albo za wysokie, albo nie będzie niskich obrotów, y, albo pilarka nie będzie miała mocy, albo po prostu w ogóle się nie da jej odpalić. E, oczywiście ja sobie ten y, łącznik gumowy w tej chwili uszczelnię po wyschnięciu pasty uszczelniającej, bo osadzę to na paście uszczelniającej dla pewności. Oczywiście oryginalnie tej pasty nie ma, natomiast no, jakość tych gum też jest różna. Dla bezpieczeństwa, dla tej pewności, że ta szczelność będzie, wolałbym to położyć na paście uszczelniający. No ale zależy mi na tym, że mi tutaj jest sto procent pewności. Po tym zabiegu sprawdzę ponowny raz szczelność, no i zobaczymy, co dalej. Jeśli pilarka wytrzyma około tych zero przecinek sześć do nawet jednego bara ciśnienia i to ciśnienie nie będzie spadać, to znaczy, że mamy szczelne, szczelną pilarkę i możemy przejść do próby odpalenia. Oczywiście ja sobie będę chciał odprężyć ten wał. Odprężenie takiego wału wykonujemy delikatnie pukając od strony koła magnesowego, najlepiej przez drewniany kołeczek. Jeśli mieliście taki przypadek, że po montażu skrzyni korbowej silnika wał ciężko chodzi, spróbujcie właśnie w ten sposób zrobić. Bardzo często udaje się odprężyć ten wał i od razu czujemy, że ten silnik pracuje całkiem inaczej, bez tych zbędnych oporów. Natomiast jeśli się nam uda odpalić ten silnik, nawet który tak ciężko będzie pracował, to po nagrzaniu zdarza się też tak, że pilarka sama się, tutaj ten wał sam się odpręży. Temperatura spowoduje to, że te łożyska nam się ułożą odpowiednio i problem minie. Kolejny, kolejny rozruch na przykład będzie już dużo prostszy. Natomiast po co przemęczać ten cały układ, jak można to zrobić sobie samemu i bezpiecznie odprężyć taki wał i już to mieć z głowy. Ja w tej chwili wydmucham sobie tą pianę z tej pilarki, te pozostałości wilgoci, osuszę, odkręcam sobie adapterek, od, zdejmuję sobie tą podstawę, demontuję łącznik i będę go uszczelniał. Nie wspomniałem tylko o tym, że aby ściągnąć bezpiecznie tą podstawę gaźnika i dostać się do tego łączniczka, to dobrze jest ściągnąć sobie cylinder, co też dobrze się w tym, w tym przypadku składa, z tego względu, że zobaczymy, co to za syf jest w tym cylindrze. Tu już widzimy na powłoce tego tłoczka dużo jest oleju, w tym oleju znajdują się jakieś tam drobinki. To, że zostało to złożone na oleju, bardzo dobrze, prawidłowo, natomiast tutaj chyba paluszek, który to nakładał, nie do końca był czysty, albo zostało to zostawione z tym olejem, niezabezpieczone, czyli ktoś przesmarował, założył tłok.
I zrobił sobie przerwę. To było w pomieszczeniu, gdzie troszeczkę może było jakiegoś zapylenia. Coś nam się tu przykleiło. No i to potem znalazło też się w cylindrze. No można gdybać, co tu było i dlaczego. Widzimy? O, jest taki tam syfek na samym dnie. Także ten cylinder zostanie wyczyszczony ponownie. No i tak jak mówię, ten łączniczek, o ten element gumowy. Tu jest też przewód impulsowy i ten łącznik. Należałoby go osadzić na paście uszczelniającej, bo to połączenie ani w tym miejscu między, o, między tym króćcem a tą gumą, tym łącznikiem nie zawsze będzie szczelne, jak również między tym króćcem na oknie ssącym. Tutaj jest cały problem z tą szczelnością na chwilę obecną. No dobrze, myślałem, że będzie troszeczkę mniej pracy z tym urządzeniem. Eee, to tylko taki w sumie przeglądzik bieżący i nic więcej, regulacja. No ale sami widzicie, nie ma co się śpieszyć, bo odpalenie tego urządzenia nie do końca byłoby możliwe i o. Teraz też dobrze jest sprawdzić, na ile mamy tutaj problemy z obroceniem tego wału, bo oczywiście koło magnesowe będzie się nam w jednym miejscu blokowało z racji, że jest magnes. Natomiast tutaj no, chodzi ono bardzo ciężko. Oczywiście są nowe łożyska, one też się muszą rozruszać. Spróbuję to odprężyć, tak jak wspomniałem, ten wał. No i przygotuję sobie ponownie tą pilarkę do, do montażu. Łącznik został uszczelniony. Kolejna próba szczelności. E, I tak, no łącznik trzyma, natomiast powietrze ucieka nam spod cylindra. <clears throat> W tym miejscu tutaj. <clears throat> E, dlaczego? Nie mam pojęcia. Jest uszczelka. E, śruby były dość mocno dokręcone, równomiernie, żeby te siły się nam rozłożyły. No a jednak coś jest nie tak. Będę musiał to jeszcze raz ściągnąć ten cylinder. Tak jak widzicie, pilarka została poskręcana ponownie eee, i pierwsze próby rozruchu już za mną. Przed uruchomieniem sprawdziłem jeszcze szczelność, eee, tak żeby mieć już sto procent pewności. Silnik po kilku szarpnięciach odpalił. Po delikatnej korekcie mm, ustawień mm, śrub L i H zaczął pracować na wolnych obrotach poprawnie. dwa tysiące osiemset obroty minimalne i e, no, po lekkim nagrzaniu silnika zacząłem dodawać gazu. Silnik osiągnął obroty jedenaście tysięcy dwieście, tak do jedenastu i pół tysiąca. E, I tak stwierdziłem, że na razie jest ok.
Popracował sobie tak chwileczkę i zaczęły się problemy. Silnik zaczął przygasać, zaczęło brakować mu mocy, nie chciał wchodzić na obroty. Natomiast dalej mamy problem z tą szczelnością, dalej to będzie przeszkadzało w poprawnej pracy tego silnika. Przy ostatniej próbie szczelności jedyna nieszczelność, jaka się ujawniła, bardzo minimalna, była pod świecą zapłonową. Generalnie silnik był szczelny, natomiast wiadomo, to jest wszystko w momencie, kiedy silnik jest zimny, nie pracuje, nie ma drgań, nie ma pewnych sił, które na ten silnik, na te podzespoły tego silnika działają. No a w tym momencie trzeba to diagnozować dalej i zobaczyć, co jest grane, ewentualnie uszczelnić. Boję się jedynie tego, że może być to problem z wybitym gniazdem yy, łożyska, co by generowało dodatkowe koszty, no i, no i wydłużyłoby sam proces naprawy takiej pilarki. No więc yy, na chwilę obecną posłuchajcie, jak pracuje, zobaczycie, jak w drzewie sobie radzi. Odpalamy. Oczywiście nie będę jej tutaj mocno gazował z tego e, faktu, że jest na dotarciu. Chodzi tylko o to, żeby sprawdzić poprawność regulacji gaźnika, tego jak ona reaguje na dodawanie gazu pod obciążeniem. Wszystko działa poprawnie. Pilarkę oczywiście wyczyszczę. Także tyle a propos tej pilarki. Dzięki za uwagę, pozdrawiam bardzo serdecznie. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Na razie, hej, cześć.